trzydziestego pierwszego marca najstarsze plastikowe karty Krakowskiej Karty Miejskiej wydane przed dwa tysiące trzynastym rokiem stracą ważność. Po tym terminie karty zostaną zablokowane i nie będzie już można zapisywać na nich kolejnych biletów okresowych. Każda osoba, która posiada starą krakowską kartę miejską, będzie mogła bezpłatnie wymienić ją w każdym z siedmiu punktów sprzedaży biletów okresowych. Musimy jednak pamiętać, żeby zabrać ze sobą zdjęcie legitymacyjne. Co ważne, wymieniane karty nie tracą swojej ważności. Aby sprawdzić, czy nasza karta podlega wymianie, możemy skorzystać ze specjalnej wyszukiwarki, która umożliwi potwierdzenie, czy posiadana przez nas karta zostanie zablokowana. Wyjaśnienia dotyczące wymiany kart można także uzyskać pod numerem infolinii dwanaście dziewiętnaście sto pięćdziesiąt.